Na listach Prawa i Sprawiedliwości, a tu w okręgu łódzkim jest ich najwięcej. Przed trzydziestką mamy więcej kandydatów niż Platforma Obywatelska zarejestrowanych na listach i to jest, i to jest wielki sukces, bo obala mit, że Platforma jest wielką szansą dla młodych. To jest po prostu mit, który jest nieprawdziwy. Ale jedną rzecz ważniejszą trzeba powiedzieć. Łódź przez ostatnie lata, a także przez ostatnie miesiące w szczególności pod rządami Platformy Obywatelskiej traci status miasta, które jej się należy. Nie ma Camerimage, nie ma Stolicy Kultury. W ostatnim tygodniu Rada Miasta i Platforma Obywatelska przegłosowała, że nie będzie stadionu. Łódź jest jedynym miastem w Polsce z dużych, jak drugie co do wielkości osób, które tu mieszkają, ale wśród tych miast jako jedyne nie buduje stadionu. Mówicie, bo można powiedzieć, nie ma euro, po co stadion? A po co w Kielcach? A po co w Lubinie? Dziś to jest także prestiż i status miasta. Są dwa wielkie kluby z wielkimi tradycjami w Łodzi i nie ma żadnego i nie będzie żadnego porządnego, wielkiego, pięknego stadionu. To jest kolejna rzecz, na którą ci młodzi ludzie nigdy się nie zgodzą. Oni startują do Rady Miasta. Sylwia Ługowska z okręgu pierwszego, Marcin Mastalerek jest jedynką do sejmiku, zaznaczę najmłodszą jedynką do sejmiku ze wszystkich jedynek, nie z jedynek Prawa i Sprawiedliwości, do sejmiku i oni wiedzą, że o prestiż i status miasta trzeba zabiegać i twardo walczyć. A dlaczego wiedzą? Bo już jedną rzecz zrobili i dlatego z całego serca przyjechałem ich zareklamować. Zmusili prezydenta Komorowskiego i Donalda Tuska, zmusili ich swoimi sto trzydziestoma tysiącami podpisów. Pan Marcin Mastalerek, Marcin, mój kolega, znamy się bardzo długo, był koordynatorem w skali kraju. Sylwia zbierała podpisy w Łodzi, zebrali sto trzydzieści tysięcy. Zmusili ich jako inicjatywa obywatelska, mówię o Platformie Obywatelskiej, do tego, że przywrócili pięćdziesięcioprocentową zniżkę dla studentów, którą zabrał Belka. To jest sukces, który już zrobili i mam nadzieję, że i w Radzie Miasta Sylwia Ługowska i w, i w Sejmiku Marcin Mastalerek, ale także inni. Jest tutaj dużo młodych ludzi, którzy startują. Państwo dostaną za chwilkę taką informację. Będą robić to, co już zaczęli.